To jest Cafe A Z S.
Cześć, tu Bartek Wasilewski. Powracamy po wakacyjnej przerwie i powracamy jeszcze w olimpijskim nastroju. czternaście medali zdobyli nasi sportowcy w Tokio, a wszystko zaczęło się od Katarzyny Zillmann, Marty Wieliczko, Agnieszki Kobus-Zawojskiej i Marii Sajdak. Ta ostatnia, Maria Sajdak, jest gościem Cafe A Z S. Cześć.
Cześć, cześć wszystkim.
Ochłonęłaś już? Emocje olimpijskie już są za tobą?
Powiem szczerze, że już minął miesiąc od zdobycia medalu, od powrotu do Polski i już zaczyna się uspokajać, wyciszać. Jeszcze się dużo dzieje, natomiast rzeczywiście już się znajduje czas na odpoczynek i rzeczywiście już mogę, mogę powiedzieć, że zaczynam rzeczywiście odpoczywać. Za dwa tygodnie jedziemy na wakacje. Jeszcze czeka nas parę wydarzeń związanych z igrzyskami, jak gala olimpijska na przykład, ale to wszystko są wspaniałe chwile.
Jak się zdobywa medal olimpijski? Jakie emocje ci towarzyszą? Jak wyglądał ten dzień, ten ważny dzień dla historii polskiego sportu, bo jako pierwsze zdobyłyście medal? Wstałaś rano, przeciągnęłaś się, poszłaś na śniadanie sama z koleżankami. Jak to wyglądało?
Dzień tak naprawdę musiał być najlepszy w naszym życiu i wstałyśmy rzeczywiście. Czasu nie miałyśmy dużo, dlatego zjadłyśmy śniadanie, pojechałyśmy na tor. Na torze już przygotowywałyśmy się do startu, nastawiałyśmy się, przyjmowałyśmy odpowiednie nie suplementy półtorej godziny przed startem już i godzinę przed startem już szłyśmy na rozgrzewkę. Pierwszą na lądzie, następnie już na wodzie i stanęłyśmy w blokach startowych. My wiedziałyśmy, po co tam idziemy i, i na co nas stać. Musiałyśmy zrobić to najlepiej, jak potrafimy.
Czy plan wykonałyście w stu, w dziewięćdziesięciu, w osiemdziesięciu procentach? Jakie cele sobie zakładałyście? No bo no te Chinki jednak były sporo przed wami.
Myśmy tam rzeczywiście jechały po medal. Miałyśmy założenie, że może uda się z tymi Chinkami rzeczywiście powalczyć, bo było tak już, że w przedbiegu przegrałyśmy nawet cztery i pół sekundy z Chinkami, teraz były trzy i pół. Natomiast w finale potem właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku w Plovdiv wygrałyśmy potem z Chinkami cztery sekundy, więc wiedziałyśmy, że jest to możliwe, natomiast wiedziałyśmy, że będzie bardzo trudne, bo Chinki naprawdę są mocne. No ale wystartowałyśmy, miałyśmy zacząć bardzo mocno i zaczęłyśmy tak naprawdę, a okazało się, że wcale z przodu nie jedziemy i byłyśmy na początku właśnie czwarte i z dystansem się rzeczywiście rozpędzałyśmy i na tysiącu zaczęłyśmy gonić Holenderki i na pięćsetce zaczęłyśmy gonić Niemki, Niemki się pogubiły, ale rzeczywiście jesteśmy szczęśliwe, że zdobyłyśmy srebro, bo Chinkom no nie można nic ująć, są rzeczywiście mistrzyniami olimpijskimi w tym roku.
Byłyście czwarte. I jak to wyglądało? We cztery płynęłyście. Jaką miałyście świadomość? Czy wszystkie widziałyście, w którym miejscu jesteście? Czy jedna patrzyła? Słyszałem, że jedna z was krzyczała. Jesteśmy czwarte, jesteśmy trzecie, gonimy. Jak to wyglądało? Jak to brzmiało?
Sytuacja u nas w osadzie jest taka, że Kasia szlakuje, my z Martą bardzo mocno robimy to, co mamy robić i jesteśmy skupione na robocie, a Agnieszka oczywiście robi, co ma robić, bo jest bardzo mocna i bez niej byśmy nie dały rady, natomiast jej zadaniem jest kontrolowanie biegu i tego, co robią przeciwniczki. Ona się oglądała, informowała nas o przebiegu, o tym, czy wrzucić, czy nie wrzucić, jaka jest sytuacja i rzeczywiście ona krzyknęła, że jedziemy po brąz na tysiącu, że my wzmocniłyśmy, przeszłyśmy Holenderki i potem krzyknęła, że jedziemy na srebro, na Niemki i nic, tylko jej było trzeba posłuchać i wykonać zadanie.
No i wykonałyście, no i posłuchałyście, dopływacie do mety, jesteście drugie. No i co? Co się wtedy dzieje? W organizmie, w głowie sportowca. Kiedy to do ciebie dotarło? Czy byłyście oszołomione? Jakie uczucia wam towarzyszyły tuż po przepłynięciu na drugim miejscu tej mety?
Powiem szczerze, że to był właśnie niesamowity dzień, bo bieg wymagał na tyle dużo dokładności, a nie siły, że myśmy miały czas, miały siłę się cieszyć na mecie. I to było naprawdę niesamowite. I do nas od razu dotarło to, co myśmy zrobiły, że jesteśmy srebrnymi medalistkami, wicemistrzyniami olimpijskimi i rzeczywiście miałyśmy siłę się cieszyć i myślę, że to było widać. Natomiast yy, naprawdę wiedziałyśmy, że zrobiłyśmy sto procent i że więcej się nie dało. I to było, myślę, niezapomniane. Może szkoda, że tych kibiców nie było na, na trybunach, tak? Bo no, nie było aż tyle osób, które wiwatowały i, i nie było tych emocji tak dużo, natomiast myśmy się razem cieszyły i potem tak samo na podium się cieszyłyśmy i
Widziałem piękne zdjęcia i piękne relacje. Sam przeglądałem zdjęcia agencyjne z tego właśnie czasu i musiałem powybierać sporo i przyznam się szczerze, że dużo malowniczych zdjęć właśnie z ceremonii wręczenia medali wręczyłyście nam, dziennikarzom.
powiem szczerze, że na terenie tam wręczenia medali nasza czwórka była najdłużej, najdłużej robiłyśmy zdjęcia, najdłużej się cieszyłyśmy I nawet nie miałyśmy ochoty już wsiadać do tej łódki, potem przewieźć ją do następnego pomostu. No ale trzeba było to zrobić. Ostatnie kilometry, ostatnie sto metrów razem przepłynęłyśmy potem. Rozkręciłyśmy łódkę już następnego dnia. Była jeszcze konferencja prasowa, także bardzo dużo się tego dnia jeszcze działo.
I takim dopełnieniem tego dnia, no bo sama powiedziałaś, że te igrzyska były trochę inne, masz porównanie do igrzysk sprzed, chciałem powiedzieć czterech, sprzed pięciu lat. Tam było trochę inaczej, tam byli kibice, tu nie było kibiców. Kibice za to przywitali was hucznie na lotnisku na Okęciu w Warszawie, no i ciebie pod twoim domem w Krakowie.
Właśnie tak. Powiem szczerze, że te powroty do Polski, tak samo w Rio, tak samo teraz, są naprawdę najbardziej wzruszającymi momentami, bo tą radością z, ze zdobycia medalu można się podzielić z najbliższymi i to jest dla nas najważniejsze. I ta ich radość naprawdę znaczy dla nas więcej niż nasza radość, bo my to robimy nie tylko dla siebie, ale też dla nich. Oni się z nami cieszą też, dawno się nie widzieliśmy, dlatego to tym bardziej cieszy. I razem mogliśmy wrócić do swoich miast. A wracałam do swojego miasta busem z, z rodziną, z mężem, z mamą, z teściami i z bratem i z siostrą męża. I pod domem zostałam niecałe sto osób czekających na mnie, też gratulujących. Zjedliśmy razem tort, wszyscy weszli do mnie do domu, co na początku mnie przeraziło, ale w gruncie rzeczy niecałe sto osób.
sto osób?
osiemdziesiąt jest podpisanych na pamiątkowym zdjęciu i naprawdę było to niesamowite przeżycie. Miałam potem przywitanie następne w klubie następnego dnia i to były następne osoby gratulujące. Potem miałam w klubie, do którego, w klubie fitness, do którego chodzę trenować. I, i u mnie na osiedlu wszyscy sąsiedzi również mi gratulowali, więc tych osób cieszących się naprawdę jest bardzo dużo. I te kciuki, które były trzymane na odległość, bardzo ich było dużo, dają naprawdę więcej niż pełne trybuny.
Powróćmy jeszcze do Tokio, powróćmy jeszcze do tego, co działo się w waszych głowach tuż przed występem. Byłyście, tak jak wspomnieliśmy na początku naszej rozmowy, pierwszymi reprezentantkami, reprezentantami Polski, którzy to zdobyli, zdobyły medal na tych igrzyskach. Długo musieliśmy na to czekać. Czy to była też jakaś dodatkowa presja? No bo jednak wcześniej kibicowaliśmy, nim wy wystartowałyście. Kibicowaliśmy różnym sportowcom, Iga Świątek, Hubert Hurkacz, w międzyczasie siatkarze. No, no nie wyglądało to najlepiej i tak już trochę pobrzmiewał taki ton, no kiedy wreszcie i czy w ogóle my jakiś medal mieć będziemy na tych igrzyskach.
Rzeczywiście byłyśmy pierwszym medalem, natomiast myśmy nie kładły na siebie presji pierwszego medalu, tylko presję medalu, bo myśmy wiedziały, że jedziemy na medal, znaczy jedziemy nie na medal, ale walczyć, tak? I że nas na to stać. I myśmy wiedziały, że po to jedziemy. A czy był wcześniej medal, czy nie był, to dla nas miało trochę mniejsze znaczenie. I myśmy same tą presję medalową na siebie nakładały i wiedziały, że, że po to jedziemy. W innym celu my naprawdę tam nie jechałyśmy.
A czy w tym Tokio, czy w tej wiosce olimpijskiej, czy w tych pokojach naprawdę były te kartonowe łóżka?
Były kartonowe łóżka, ale nie były one wcale złe. Co prawda Agnieszce coś tam się potargało, ale to nie znaczyło, że nie było zdatne do użytku. Te łóżka są po to, żeby wytrzymały dwa miesiące, więc naprawdę myślę, że ten materiał kartonowy spełnił swoje zadanie i naprawdę nie były one konieczne w żadnym innym materiale.
A jak względem igrzysk w Rio oceniasz wioskę olimpijską i te warunki, i te igrzyska, poza już kibicami? Jakie różnice dostrzegasz?
Myślę, że ogólnie obiekty i wioska olimpijska były na dużo wyższym poziomie, natomiast yy, na przykład siłownia wydaje mi się, że teraz była mniejsza, ale stołówka znowu większa, więc to wszystko, to wszystko jest jakoś uregulowane, tak? Że pewne, pewne zasady muszą być spełnione i po prostu no, musi to być na jakimś poziomie, tak? Ale myślę, że ten poziom japoński rzeczywiście był zachowany i wszystko było tak, jak trzeba.
I naprawdę na stołówkach byliście oddzieleni pleksji?
W praktyce tak było, że pleksja rzeczywiście była, ale w praktyce przekrzykiwaliśmy się przez tą pleksję, tak?
Mhm.
Więc żeby nie było, było można mówić teoretycznie, tak? Że był zakaz rozmowy, ale w praktyce się przekrzykiwaliśmy i było to niekomfortowe po prostu, tak? I utrudniona była rozmowa, no nic przyjemnego.
Słuchacie Cafe A Z S, a naszym gościem jest Maria Sajdak, wioślarka, która razem z trójką pozostałych wioślarek zdobyła pierwszy medal na igrzyskach w Tokio. Dodajmy, że srebrny medal. Która z was jest chaosem, a która z was jest Matką Teresą? Pytam spokój.
Chaosem na pewno jest Kasia Zillmann. W niej jest bardzo dużo energii, bardzo dużo y, takiej ekspresji.
Mhm. Mhm.
Dzięki temu ona ma bardzo dużo rzeczywiście energii, uwalnia dużo emocji. Czasem są one negatywne, ale przede wszystkim są one pozytywne. Każda z nas ma swoją pozytywną energię i dzięki temu my się dogadujemy.
No dobrze, no ale to która z was jest Matką Teresą? No bo mamy tutaj już tą osobę, która narzuca taką ekspresję, a Matka Teresa, no to właśnie, to, to kto to?
Matka Teresa to jest złe określenie, natomiast tym określeniem określił trener Martę.
I ona jest po prostu człowiekiem o wielkim sercu i w, w naszą osadę wkłada bardzo dużo y, rzeczywiście serca i dla każdej z nas, dla każdego również, y, każdego innego. Po prostu była w stanie zrobić wszystko i zawsze można było na nią liczyć w takich zwykłych rzeczach. I to jest właśnie Marta. Agnieszka jest zawsze pozytywnie nastawiona i, i zawsze motywuje nas do działania, a ja jestem taka najspokojniejsza rzeczywiście i tak do tej całej ekspresji, która, która uwalnia się od Kasi, ja ją troszkę uspokajam i to jest takie wyważone.
I taka jesteś sumienna i w twoim przypadku chyba można powiedzieć, że warto przychodzić do szkoły i nie odpuszczać żadnego dnia. No właśnie, jak zaczęła się twoja przygoda z wioślarstwem?
Rzeczywiście moja przygoda z wioślarstwem zaczęła się w szkole właśnie i właśnie jednego dnia przypadkowego, którego właśnie byłam w szkole i, i nauczycielka zabrała nas do klubu wioślarskiego w trakcie zajęć W F u. Tam trenerka Iwona Wójcik-Pietruszka pokazała nam, czym jest wioślarstwo, zrobiła zawody na ergometrze i zaprosiła mnie na trening następnego dnia. Przyszłam i w zasadzie przychodzę aż do dziś. Trenerka Iwona Wójcik-Pietruszka dalej jest moim trenerem klubowym, dalej współpracujemy i nie wyobrażam sobie współpracy z zupełnie kimś innym.
I przychodzisz potem do domu i mówisz, mamo, tato, chcę być wioślarką. A oni, okej, zawód jak każdy inny, spoko. Jak na to zareagowali?
Rodzice się ucieszyli, że znalazłam pasję. Tata mnie przywoził na treningi, odbierał, więc dzięki nim mogłam robić to, co rzeczywiście chciałam. Po pewnym czasie troszkę się zlękli, bo spędzałam tam bardzo dużo czasu. Musiałam zmienić szkołę na gimnazjum, bali się, czy sobie poradzę, ale jak widać, można łączyć sport i naukę i, i robić obie rzeczy na bardzo wysokim poziomie. A wioślarstwo jest sportem, które rzeczywiście wymaga systematyki i ta systematyka w sporcie uczy systematyki w szkole również, więc rzeczywiście to mi dało.
Ciało ma przełożenie na ducha.
Tak, rzeczywiście trzeba było trochę wybrać oczywiście między treningiem a spędzaniem czasu ze znajomymi, ale te wybory nie były wcale takie trudne.
Gdzie trenowałaś w Krakowie?
W Krakowie jest klub, tak, my pływamy po Wiśle pod Wawelem zaraz.
Pływałaś po Wiśle?
Naprawdę mamy wspaniałą Wisłę regulowaną, z regulowanymi brzegami, z regulowaną dwoma tamami. Nie ma fali, nie ma prądu, nie ma wirów. Naprawdę mamy jeden z lepszych akwenów w Polsce do trenowania. Trenujemy w klubie na Kościuszki trzydzieści sześć. Tam mamy przystań wioślarską, cały sprzęt I, i tam właśnie od osiemnastu już lat przychodzę codziennie.
A jak zaczęła się twoja przygoda z A Z S-em i dlaczego akurat z A Z S-em?
W A Z S-ie jestem od wieku juniora starszego. Wcześniej byłam w U K S tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy i zawodnicy z tego klubu automatycznie przechodzą wraz z grupą wiekową do A Z S-u A W F Kraków. I dlatego jestem właśnie w tym klubie. Oba kluby są na jednej przystani, więc niewiele się dla mnie zmieniło. Natomiast to był taki automatyczny ruch, który jest związany z naszą przystanią.
Twój wyjazd do Tokio nie był do końca pewien. Wszystko ze sprawą roweru?
O, była taka przygoda rzeczywiście. W tamtym roku nie mieliśmy żadnych zawodów w roku covidowym i na koniec nam utrzymali w, w roku Mistrzostwa Europy w październiku i mieliśmy na nich startować. Przygotowanie do tego było bardzo trudne, bo i motywacja do treningu była utrudniona przez przełożenie igrzysk i tak naprawdę przeciągający się sezon, który trwał od grudnia, również był bardzo ciężki i, i przygotowywaliśmy się rzeczywiście do tych Mistrzostw Europy. Trener lubi trener, treningi na rowerze. No my się do końca no nie umiemy na tych rowerach jeździć i rzeczywiście doszło do wypadku. Jadąc w peletonie wjecha-, no doszło do nieporozumienia i we mnie wjechały koleżanki z tyłu. Ja trochę wjechałam w koleżankę z przodu, wylądowałam na ziemi, w gruncie rzeczy wybiłam bark. No konieczna była zmiana w osadzie na Mistrzostwa Europy, wsiadła rezerwowa, a ja już musiałam zakończyć tamten sezon, ale bark się rzeczywiście wykurował bardzo pięknie i od grudnia mogłam zacząć trenować. W grudniu już schodziłam na wodę i w zasadzie już mi przeważnie mi nie przeszkadzał. Może jeszcze na siłowni w pewnych momentach jeszcze go odczuwałam, natomiast rzeczywiście mogłam już trenować normalnie.
Świętowałaś jakoś po powrocie do Polski z Kasią, Martą i Agnieszką? Zrobiłyście jakąś imprezę, wyjście na miasto, cokolwiek innego?
Myśmy razem świętowały. W... Myśmy po starcie w Tokio chwilę odpoczywały, miały, ale znalazłyśmy też czas na świętowanie rzeczywiście. Siadłyśmy na trawie w wiosce olimpijskiej, tuż przy kółkach olimpijskich, które tam są. I tam spędziłyśmy razem czas świętując. Jak wróciliśmy do Krakowa, do Warszawy, to już świętowaliśmy w gronie rodzinnym, ze znajomymi i z najbliższymi, z mężem.
Brązowy medal na igrzyskach w Rio, srebrny medal na igrzyskach w Tokio, to co, za trzy lata złoto.
Rzeczywiście jest taka zależność, że chciałoby się tego medalu złotego. Jeszcze trzy lata, na razie odpoczywam.
I te media wytwarzają presję, tak?
Tak, tak. Na razie jest czas na roztrenowanie, na spotkanie ze znajomymi i myślę, że sezon następny zacznie się koło stycznia i zobaczymy, co będzie.
Jest taka szansa.
I, te...
Czwórka na pewno będzie walczyć o, o Paryż.
I teraz wakacje? Gdzie jedziesz? Gdzie lecisz? Gdzie lecicie?
Razem z mężem za dwa tygodnie wybieramy się do Hiszpanii, na plażę, na słońce. Tego teraz potrzebuję. Tak samo ja, jak i mąż, bo on cały czas pracuje. W tamtym roku też nie pojechaliśmy na wakacje, więc, więc po prostu tego potrzebujemy i to jest teraz najważniejsze.
I co, jakieś kajaczki, jakaś łódka, czy... No nie.
Nie, nic nie będzie. <laughs> Najwyżej nurkowanie, ale przeważnie plaża i słońce.
Maria Sajdak, srebrna medalistka Igrzysk w Tokio, była gościem Cafe A Z S. Dzięki wielkie za spotkanie, dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Bartek Wasilewski, to wszystko. Do usłyszenia za tydzień. Cześć.
To jest Cafe A Z S.